Elo, wbijaj tą, weź tą broń.
Dobrze, witam, witam, z tej strony tomezoswp14 i już na dobry start do nas potworki przyszły.
Uwaga!
Nowa broń, Painkiller.
Co to jest za broń?
No, Painkiller się nazywa. Dobra, zbieramy duszę szybko.
Czyli co?
Jaki mamy do karty?
A co ona robi?
Kartę mamy chyba znowu odblokowaną. Mam nadzieję, że Aro nas nie opuści w połowie odcinka jak wtedy.
Powiesz mi, co ona robi?
Lewym kosi, prawym taka kulka rozwala wszystkich.
No to fajna.
Znaczy, nie wiem, czemu jej nie dali na początkową broń. Ale i tak wolę to. Standardzik. Pamiętam, kiedyś z kuzynem graliśmy po rundce i on zawsze grał bronią elektro. Jeszcze starego Painkillera, a ja grałem tą wyrzutnią rakiet taką śmieszną.
Fajna broń.
Dobra, katedra w normalnym Painkillerze jest czwartym poziomem, tutaj dali go jako drugi poziom. Tak więc jest dobrze.
Tu można coś wziąć?
Bo nie przepadałem za tym poziomem, powiem ci szczerze. Jest dosyć trudny.
Ej, co ja zrobiłem? Ej, może poszukajmy jakichś sekretów.
Znaczy, tu wiem, że są sekrety.
Gdzie?
Tu jeszcze nie ma. Widzimy ammo do kołkownicy, czyli gdzieś tutaj się znajduje kołkownica.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Może tu jakiś sekrecik z kołkownicą?
Gdzie ty jesteś? Już przeszłeś za to czerwone pole?
Nie.
Jak to nie? Ło. Padłem. Prawie. Jest tu gdzieś HP?
Duszę to HP.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Idź do tego czerwonego. Cześć, chodź. Zbroja tu jest.
Gdzie?
No ja jestem tam już za tym czerwonym już walczę.
Padłem.
Nie, nie padłeś. Odwrócona bestia osiągnięcie odblokowałem. Co to za osiągnięcie, ludziska? Dobra, zaraz sprawdzę. Kurde, 33 HP mam tylko. Weź koszmar?
Co?
Weź koszmar? O ja pierniczę.
Nie, co?
Ja myślałem, że to coś łatwiejsze. Ile masz HP?
No jest to.
Ja tak daję im się okładać, albo...
Wow! Chciałem tą beczkę.
Ja mam 29 tylko.
Jest tu jakaś broń jest, patrz.
Kołkownica?
Oni nas beczkami jakimiś rzucają. Nie wiem, co to jest skok.
Kołkownica. Ty, ja jej nie mam, czemu ty wziąłeś, a ja nie?
Czemu? Ty nie masz?
Nie mam.
Weź ją. A jak da radę wyrzucić jakoś?
Nie.
Czemu?
Bo ta gra została zaprojektowana.
Dobra, biorę.
Fajnie wybuchy wyglądają. Nie wchodź w to czerwone ten czerwony gaz. Bo nie będziesz mógł się ruszać. O ja pierniczę. Panie, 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 tak się nie bawimy!
Uwaga, uwaga, uwaga.
Dobra. Co tam gdzieś z tyłu jest, tak? Zapis?
Ty ammo jest wszędzie.
Pokazuje, że tam mamy iść. To chyba jakiś błądzik, mały błądzik. Chyba, że tam? Nie. Znaczy wiem, że tam trzeba iść, ale. Ale Bóg, no Bóg. Tu będzie pierwszy mini bossik, bo to nie będzie boss. Chodźmy.
Ty całe to przeszedłeś?
Tak, przyszedłem. Znaczy nie to, ale normalnego painkillera sobie przyszedłem. Najlepiej go z shotguna oczywiście. U, ja pierniczę.
Ja się aktywuję tą kartę.
E. Ja ją aktywowałem. Ale łatwo go zbugować. Dobra, padł człon. Wezmę sobie z niego duszę, bo dusze z bossów dają więcej HP. Aż 5.
Gramy na koszmarze.
Wiem, wiem. Ale ładnie skosiłem ich tym dyskiem.
Ale dla nie.
Trzech naraz. Łolol, jakieś demony za mną latają.
Co to?
Wytrzymałe bydlaki. Ja pamiętam, że jak bodajże on trafił, to nie mogło się strzelać.
Co te? Gdzie ty w ogóle jesteś?
Przez jakiś czas. Ale tutaj jednak to zmienili. Ale ja tu walczę, nie wiem, gdzie ty jesteś. Dobra, widzę cię.
Ile tych bydlaków z tymi kosami?
No nie?
No.
Jest moc! To jest painkillerek. Czuję tego painkillera teraz.
No teraz na tym poziomie, no to. Patrz ile ich tego... Po ile ich jest?
49 HP.
Ty?
Mhm, a ty?
Ja 84.
Duszę, duszę.
Dobra, idziemy, czy jest coś jeszcze?
Ej, ten guzik nam tam pokazuje. Tu jest jakieś czerwone pole, patrz. Ej.
No. Wiem, wiem. Patrz. Obraz Matki Boskiej.
Gdzie?
Tam na górze.
Wow, kosa śmierć.
A tu jest HP i ammo.
O ile się ich respi tu.
Ale fajnie spadł przede mną. <laughs> Hehe.
Wiesz, gdzie tu są sekrety jakieś?
Mogę przypuszczać. Wow, ammo mi się skończyło do shota. A shocik najbardziej efektowna broń. Bo wiesz, Aro, te potworki, te szkielety w tych dusz się nie rodzą na singlu.
Co to się stało?
Demo, nie podnoś, nie podnoś teraz!
Co, już mieliśmy demona?
Nie, właśnie będziemy mieli, jak zabijemy jednego. A czekaj, nie podnoś teraz dusz. Chodź.
No dobra, spróbuję.
Albo dobra, podnosimy.
Czemu?
I biegniemy tam.
Gdzie? Przecież ammo do shota, ej Tomek. Patrz, po lewej.
I patrz, co się dzieje. I tutaj będą ci strzelcy, tak?